Cześć, nazywam się Lucjan, Zabiegany Jogin. Nakręciłem ten krótki filmik po to, żeby zachęcić Cię do, do ogólnie ćwiczeń jogi, ale też jako zapowiedź moich kolejnych filmików, w których będę prezentował takie najbardziej podstawowe ćwiczenia jogi, pozycje, czyli asany, bo tak w jodze nazywamy właśnie te ćwiczenia, te pozycje jogi. W tym pierwszym filmie, który właśnie tutaj, tak właściwie taki przedfilm <laughs> można powiedzieć, który teraz nakręciłem, chcę powiedzieć, jak przygotować się w ogóle do ćwiczeń jogi, czyli przed zajęciami, co zrobić, żeby jakoś fajnie się ćwiczyło. Więc na pewno nie należy spożywać przed jogą posiłków co najmniej dwie godziny. No niektórzy zalecają nawet trzy godziny, natomiast tak półtora godziny, dwie godziny tak rozsądnie będzie właśnie nie jeść. Będziesz się po prostu lepiej czuć podczas zajęć, no, jeżeli nie będzie tam za dużo do strawienia w Twoim żołądku. Więc to jest taka jakby podstawowa rzecz, żeby półtora, dwie godziny nie jeść od jakiegoś cięższego posiłku. Co jeszcze? No jakiś przygotuj sobie luźny strój, luźne ubranie, tak aby podczas właśnie aktywności fizycznej czuć się też swobodnie. Żeby ubranie nie krępowało Ci ruchów, ale żeby było też wygodne. Co jeszcze? No, warto ćwiczyć na macie. Starożytni jogini nie ćwiczyli na matach, nie wynaleziono wówczas maty, ćwiczyli na ziemi, no ale że my mamy taki komfort, możemy sobie wybierać różnego rodzaju maty, więc ja polecam, aby mata nie była ani za gruba, ani za, za cienka, żeby była taka w sam raz, żeby była to mata, na której się nie będziesz ślizgać, czyli dłonie, stopy, twoje ciało, żeby nie ślizgało się na tej macie podczas wykonywania asan, ale też żeby nie była z, z takiej zwykłej pianki P C V, lepiej znaleźć coś innego, coś, co jest no, przynajmniej neutralne dla, dla zdrowia, nie, które nie, nie szkodzi na twoje zdrowie, dla skóry. Także znajdź sobie jakąś zdrową matę. Są dostępne też po dobrej cenie, można znaleźć, także nie jest jakiś to problem. Co jeszcze? Warto przed jogą wziąć sobie prysznic. To też tak fajnie zjonizuje twoje ciało ujemnie i też będzie się po prostu lepiej ćwiczyć. Warto również przewietrzyć pomieszczenie, w którym ćwiczysz, czyli albo sobie otworzyć okno, żeby było czym oddychać, uchylić przynajmniej przed zajęciami. No zimą to jak okna mamy zamknięte, no to warto przynajmniej przed zajęciami na chwilę je, na parę minut otworzyć, żeby trochę takiego świeżego tlenu wpłynęło do środka. Lepiej się będzie ćwiczyć. No i można oczywiście również muzykę odpowiednią sobie tutaj dołączyć, znaczy włączyć jakąś muzykę relaksacyjną, medytacyjną, taką odpowiednią do ćwiczeń, w zależności od tego, czy to będą ćwiczenia bardziej spokojne, czy takie bardziej dynamiczne, bo są też różne rodzaje jogi. Także myślę, że to wystarczy na, na początek, na te pierwsze zajęcia, jeżeli jeszcze nie ćwiczyłeś. No i na każde też później kolejne odpowiednie przygotowanie. To właściwie wszystko. Dziękuję za uwagę i wkrótce pojawią się kolejne filmy. Także ja dziękuję, pozdrawiam i do, do kolejnego spotkania. Cześć, nazywam się Lucjan, a więc Zabiegany Jogin, znowu na kolejnym filmiku. Dzisiaj wykonamy pozycję trójkąta rozciągniętego, czyli dosyć popularna pozycja, jeżeli chodzi o jogę, która będzie wykonywana w płaszczyźnie czołowej. A więc ustaw się wygodnie na macie w szerokim, w miarę możliwości rozkroku. Oddal od siebie stopy dosyć daleko. Na miarę możliwości dociśnij je podeszwami, krawędziami do maty. Rozmieść ciężar ciała równomiernie na obydwie stopy. No i teraz skręcamy lewą stopę w lewo dziewięćdziesiąt stopni, prawą w lewo dokręć czterdzieści pięć stopni, nogi dalej proste w miarę możliwości. Pilnuj bioder, aby biodra, obydwa kolce biodrowe pozostały w jednej płaszczyźnie, żeby ten prawy kolec biodrowy nie wysunął się do przodu przy skręcie stóp, tylko gdyby tak się zdarzyło, chwyć i odkręć z powrotem. Czyli wyobraź sobie, że biodra są ułożone pomiędzy ścianami, czyli płaszczyzna z przodu, płaszczyzna z tyłu i pomiędzy tymi dwiema płaszczyznami są Twoje biodra. Nogi proste lub tą dolną, do której będzie wygięcie, można później łagodnie ugiąć, aby uniknąć przyprostu. Płaskie biodra, proste nogi, boki ciała równe, wyciągnięta szyja i czubek głowy. Teraz wyciągnij ręce do góry i na boki mocno rozciągnij od łopatek po koniuszki palców. Aktywne mięśnie Twojego ciała. I teraz wyobraź sobie, że ktoś tutaj chwyta Cię za lewą dłoń, po skosie wyciąga do góry na wdechu. Wyciągasz ten dolny bok ciała, żeby obydwa pozostały tej samej długości. To jest na wdechu. Z wydechem zejdź niżej do boku, obniżając ten bok dolny ciała. Dłoń oprzyj albo nad kolanem, albo pod kolanem, albo jeszcze niżej. Druga ręka idzie w górę, patrz za kciukiem prawej ręki. Pozycja trójkąta rozciągniętego. Potem oczywiście możesz wejść głębiej w pozycję, a więc szerszy rozkrok wziąć. Dłonią zejść nieco niżej, do samej ziemi. Też można, wtedy noga bardziej się rozciągnie. Ale biodra ciągle otwarte i musisz zachować płaszczyznę czołową, żeby biodra nie zmieniły płaszczyzny. I wytrwaj w tej pozycji głęboki wdech przez nos aż do szczytów płuc. I swobodny wydech. Przyzwyczajaj się do tej pozycji. Możesz oczywiście podstawić sobie na dole kostkę, piankę drewnianą na przykład. Ugnij nogę, odkręć stopy i wróć do pozycji stojącej. Powtórzymy jeszcze na drugą stronę.
A więc kręć prawą stopę w prawo, lewą dokręcamy, pilnujemy bioder, żeby nie uciekły biodra płasko, jak najbardziej płasko biodra. Ręce wyciągnij znowu do jednej linii, rozciągnij mocno. Wyobraź sobie, że ktoś chwyta Cię za drugą rękę, tym razem za prawą, po skosie do góry na wdechu i z wydechem wyciągnięte boki ciała i schodzisz nieco niżej. Do bocznego wygięcia, do trójkąta. Druga ręka w górę, spójrz w górę i zastygnij w pozycji trójkąta na drugą stronę. Głęboko wdychaj, aż do górnych partii płuc. Ugnij nogę, podkręć stopy i wyjdź z pozycji trójkąta. O, trochę tu jeżdżę na tej ziemi. Także to by było na dzisiaj. Także dziękuję za uwagę, za ćwiczenie. Życzę dobrego dnia i namaste, do zobaczenia.